Jak napisałeś piany?
No piany. <laughs> O, widzę.
Wow, w drzewo wleciałem. <laughs> Tomasz problem. <laughs> Tomasz problem. Ale to cudownie wygląda. Ty, dobra. Jak się w to gra?
Ja te wioski chuj dadzą. Kurwa szmato.
O kurde. A bo jest dwugwiazdkowy, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
O kurde. Ja mam problemy.
<laughs>
Dzik mnie goni. O chuj. Nie mam staminy.
Nie, on teraz mnie goni, ty. Ty, bo ja nie wiem, jak uciec.
Ja mu na kurwę.
O, o!
Patrz jak mu wy...
Dostał. O kurde. Dostał, dostał, jest na hita, jest na hita. Dawaj go, dawaj go. Bo mnie goni.
Biorę go, biorę go.
O!
O kurde.
<laughs>
On nie umarł, nie umarł.
O kurczę.
Idzie tu, idzie tu, idzie tu. Dobra, zdech.
Dobra, jest git. Mamy, mamy kolejnego dzika.
A few moments later.
Ty to jest jaskinia?
E, chyba. Jakiś grobowiec. Chodzę tu szki... O! Łatamy go?
No.
Chyba ten drugiego. A, ten drugi uciekł.
Dobra, umarł, umarł.
A ten drugi spierdolił.
<laughs>
Wystraszył się. To grobowiec jest chyba.
Idziemy do środka? Tylko uważaj, bo tutaj ten.
Nie wiem.
Mogą być te golemy. O kurde, oła! A, aż się wyrwał. <laughs> Dobra, idziemy stąd.
No i... Co, wracamy? Czy co?
Nie, dawaj tutaj może. No! Dobra, nieważne. Dobra, dawaj tutaj. <laughs> Dobra, tu nie. O kurde, umarłem. <laughs> Siemanko. A co, tutaj jest ten? Jest chłop?
Nie, tu nie ma. Zamknąłem szmatę. Tu jest.
A tu? Gdzie umarłem? Tu?
Ja go zabiję.
Dobra, pomogę ci? Dobra, git. Dawaj, rozwalimy to.
Ale rzeczy, rzeczy swoje weź, nie?
Wziąłem, wziąłem. Dobra, git. O, bierzemy to, bierzemy to. Dobra, to chodźmy. Skoro tutaj byliśmy. Tutaj, to tutaj by się przydało teraz. O kurde, może jednak nie by się przydało? Teraz spróbuj, spróbuj tak ten, dystansowo, dystansowo. O kurde, cofnij się lepiej.
Drzwi rozwalili.
O jocie chwica. Dobra, palą się, palą się.
O kurde. Ja dostałem, dostałem od wszystkich naraz.
Oj, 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 oj. Umarłem.
Co?
<laughs> Ja też blisko jestem. To na spokojnie. Tylko uważaj, żeby oni cię tam od razu nie zabili. Czy oni sobie poszli.
Fajna kurtalka. Poszli se.
Ale przydałoby się jakiegoś sidla zrobić.
A, wyszli.
<gasps> Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
To to dostał? O kurde.
Ja. <laughs> Dobra, dawaj go. Dobrze, z dwóch stron. Dobra, ja sobie założę jedno ten. Kurde, stary, to ja daleko jestem.
Chyba zaraz mnie zajebią.
A kto się goni w ogóle?
No jak przyjdziesz, to zobaczysz.
<laughs>
Dobra, spróbuję. Na pizdę.
Dobra, jestem przy jaskini.
O kurde! O kurde!
O, widzę cię!
sześć H P mam.
<laughs> Ty, bez kitu, ile ich tu jest?
Ej, możemy uciekać. Powiedz mi, gdzie mam uciekać, w którą stronę.
Biegnij, biegnij do przodu, biegnij do przodu. Ja tu ich biję.
Nawet chłopie, jak oni się zaczną bić, to mówię?
O!
No mówiłem.
<laughs>
No byś nie opłacał, <laughs> chłopie.
Dobra, uciekamy, uciekamy. Dawaj wracamy może na spawna.
Czemu na spawna?
No w tamtym kierunku jakoś. Albo dawaj, dawaj tu, tu za mną, widzisz mnie?
Mhm. Weźmy?
Widzisz mnie? <laughs> Dawaj tak jakoś na środek pójdziemy.
Z hype'a to chyba będzie szybciej. Dobra, już mamy ich trochę w tyle, może zaraz ich zgubimy.
Ale dalej słychać, jak się tam drą.
No.
<laughs> Jak się uwzięli normalnie.
Dalej nas gonią, nie? Nie żeby coś. Ja sobie rąbię drewno, a tu coś, coś takiego mi wybiega.
Dobra, bo to jest... <gasps> To jest ten troll!
Jaki troll?
Chodź, przed nami jest.
O kurde.
Dobra, chodźmy bokiem, chodźmy bokiem.
A, bo oni są za nami!
<laughs> Ja cię widzę, co tu się dzieje?
Nie wiem, czy nie lepszym pomysłem byłoby kierowanie się pod pana, bo zaraz umrzemy.
O, może, może wyjść.
Albo jednak nie wiem.
Dobra, dawaj, dawaj tędy może jakoś pójdziemy. Tutaj ten.
Chociaż nie, już nie, nie biegną dalej.
O,
Dawaj, sprintuj, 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 to uciekniemy.
dobra, lecimy, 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 lecimy.
A few moments later.
Ty, a tutaj? Patrz.
No to ja o tym mówiłem.
Tutaj przecież jest ten. Jest tu woda, jest tu polana.
To tutaj.
Tutaj w sumie możemy przykopcić.
To ja sobie młot robię już ten. Stworzę te pierwsze rzeczy.
No, no, no. O! <laughs>
Nie przez dom!
Tyle czasu straciliśmy? A ten domek nawet... Nie no, w sumie już jest więcej połowy.
No, nie ma połowy doma.
<laughs> Jest ta skrzynka jeszcze raz.
Nawet, a dach, jak sobie wejdziesz młotkiem, nie, i sobie popatrzysz tam na górę dachu, to on jest w takim stanie, jakby miał się zaraz rozlecieć. Bo te belki wspierające nie są tak dobre, jak myślałem.